Do it cheap, hide our money in a heap. Send it home and make 'em study fixing tea. I got family, a family, and for living silly. About my own activity. Hello, my friend.
Proszę o ciszę!
Ale nie na temat tego wszystkiego, tylko ogólnie.
Cisza, nie? Bardzo podobał mi się pomysł. Wykonanie.
Hello!
Ej, ale cisza!
Żywi mówię!
Dziękuję, skończyłem.
Jakkolwiek by to nie brzmiało, opinia była jak najbardziej pozytywna. Zapewniam tam zaraz obok. Co na ten temat ma do powiedzenia Aleksandra?
Otóż chaos to był jedynie przedstawiony. Świetnie zgrana grupa i naprawdę bardzo mi się podobało. Gratuluję.
Proszę bardzo, Luka, a co ty sądzisz o tym występie?
Ogólnie czuję uczucie chaosu. Przede wszystkim na początku autobus to był bardzo dobry pomysł.
Jak my wszyscy.
Potem troszeczkę chaotyczne wykonanie, ale rozumiem, że o to chodziło. Było troszeczkę drewna, ale drewno też jest w chaosie i ogólnie rzecz biorąc panowie breakdance'owcy, no po prostu światowy poziom.
To usłyszymy od pana Krzysztofa Tyszko na temat tego występu.
Nie, słuchajcie, było bardzo fajnie. Połączyliście breakdance, połączyliście trochę tam dancehallu, czego chyba nie ma na tym obozie, więc tym bardziej brawa dla was. Do tego hip-hop także bardzo mi się podobało. Fajnie.